Przerwano nam na stronie <clears throat> czternastej, a na testowanie jakości. Powinno się wyciągać wnioski z poprzednich projektów. Przez zrozumienie pierwotnych przyczyn usterek można doskonalić procesy, co z kolei powinno przeciwdziałać ponownemu pojawianiu się podobnych usterek i w konsekwencji podnosić jakość przyszłych systemów. Jest to jeden z aspektów zapewnienia jakości. Testowanie powinno być zintegrowane z innymi działaniami w ramach zapewnienia jakości, na przykład standardami kodowania, szkoleniami i analizą defektów. jeden jeden pięć to jest pytanie, jak dużo testowania jest potrzebne, a więc to są pytania wręcz biznesowe, bo ile chcę na to wydać, ile jest to dla nas warte, ile mam na to czasu. Podczas podejmowania decyzji, jak dużo testów należy wykonać, powinno się wziąć pod uwagę poziom ryzyka, czyli jakie jest prawdopodobieństwo, że nam się program wysypie w konkretnej dziedzinie, na przykład, że płatności nie będą przechodziły. Musimy zobaczyć, gdzie jest największe ryzyko niedziałania programu i gdzie jest największe ryzyko wystąpienia usterek. Musimy je spriorytetyzować, priorytetyzować i przetestować. Czyli powinniśmy wziąć pod uwagę poziom ryzyka, włączając to ryzyko techniczne, ryzyko związane z bezpieczeństwem, na przykład bankowości, a także ryzyko biznesowe oraz ograniczenia projektowe, takie jak czas i budżet. Mamy po prostu ileś czasu na to, na przykład mamy dwa tygodnie na, na, na launch cały. Um, na przykład to jest bardzo szybka akcja. Chcą przetestować, zobaczyć, czy jest w ogóle możliwe wyjść z tym już w tym momencie. Mamy dwa tygodnie i musimy powiedzieć tak lub nie. I to nie będzie absolutne tak lub nie, to będzie mniej więcej tak lub nie. I też jaki budżet mamy. Możemy w to pogrążyć olbrzymie pieniądze, a tak naprawdę jest to nie, nie jest tego warte. Testowanie powinno dostarczać interesariuszom informacji wystarczających do podjęcia świadomych decyzji o dopuszczeniu testowanego oprogramowania lub systemu do następnej fazy rozwoju lub przekazania go klientowi. jeden dwa. Co to jest testowanie? Tu mamy pojęcie takie jak debugowanie, czyli usuwanie usterek. Bug to jest pluskwa po angielsku, robal, czyli odrobaczamy system. Wymaganie, czyli to jest to, co chce klient, a co my możemy klientowi zapewnić. Przegląd, czyli może być przegląd wszystkich rzeczy, jak dokumenty, programy, cokolwiek. Infrastruktura. Przypadek testowy to jest taka wręcz historyjka oparta na wymaganiach. Próbujemy stwierdzić, co jest naszą podstawą wymagań i tworzymy obrazek tego. To jest nasz przypadek testowy. Na podstawie tego przypadku testowego tworzymy nasz scenariusz testowy, który później jest wgrywany w system i później tester go wykonuje. No i później jest testowanie i cel testu. Wprowadzenie. Za testowanie najczęściej uważa się tylko wykonywanie testów, czyli uruchamianie oprogramowania.
Wykonywanie testów stanowi tylko część testowania, bowiem istnieją jeszcze inne czynności związane z testowaniem. Czynności testowania występują zarówno przed testowaniem, jak i po wykonaniu testów. Należą do nich takie rzeczy jak planowanie i nadzór. Planowanie to jest wybieranie um, zespołu, dawanie im odpowiednim, odpowiednich um, zasobów do wykonania zadania, sprzęt, oprogramowanie i tak dalej. Wybór warunków testowych, które wybieramy na podstawie tego, jakie są wymagania i to jest to, co my mamy przetestować tak naprawdę, używając naszych przypadków testowych, na podstawie których będą później robione scenariusze testowe. Projektowanie danych scenariuszy testowych i wykonywanie tych przypadków testowych. Sprawdzanie wyników, czy one są rozbieżne z tym, co było określone w planie. Ocena spełnienia kryteriów zakończenia, czyli czy osiągnęliśmy i w jakim stopniu osiągnęliśmy odpowiedź na to, czy jest program bez większych krytycznych problemów. No i na koniec raportowanie procesu testowania i testowego systemu, testowanego systemu oraz kończenie i zamykanie testów. Tutaj przekazujemy wszystkie rzeczy później z powrotem do naszego, naszej ekipy serwisowej. Do testowania zalicza się także przeglądy dokumentacji, kodu źródłowego oraz analiza statyczna, to już nie, nie dla nas jest. Testy dynamiczne to jest to, co taki typowy tester robi, czyli testuje program, jak on działa, patrzy na funkcjonalność. Statyczne to się patrzy na, głównie na kod, to jest już dla bardziej zaawansowanych testerów. Mogą służyć jako środek do osiągnięcia podobnych celów. Oba rodzaje testów dostarczają informacji pozwalających na doskonalenie zarówno testowanego systemu, jak i procesów rozwoju i testowania oprogramowania. I teraz różnie, istnieją różne cele testowania. To jest istotne, bo tutaj mówimy o czterech rzeczach, czyli znajdowanie usterek, nabierania zaufania do poziomu jakości, dostarczania informacji potrzebnych do podejmowania decyzji i zapobieganie defektom. I teraz tak, znajdowanie usterek i zapobieganie defektom brzmi bardzo podobnie, a to jest zupełnie co innego. Tester znajduje usterki, wykonuje swój scenariusz testowy i patrzy się, gdzie funkcjonalność po prostu nie działa, bądź jest rozbieżna z tym, co jest oczekiwane. To jest ta nasza usterka, którą raportujemy i zgłaszamy. Ale na przykład przy testach ponownych, retestach, po powiedzmy mamy pierwszy test zrobiony, wysyłamy nasz raport z wszystkimi błędami, jakie znaleźliśmy. Autor tego programu teraz bierze i znajduje i usuwa. I program musi być ponownie testowany, żeby sprawdzić, czy błędy zostały usunięte i czy to poskutkowało lepszym programem, tak? Idziemy znowu przez nasz test. Dokładnie taki sam, prawdopodobnie jak poprzednim razem. I powiedzmy, wszystko idzie fajnie, ale zauważamy jedną rzecz, co nas niepokoi. Pamiętamy, jak było wcześniej.
Teraz jest jakoś inaczej. I jest to naszym zadaniem, aby to zgłosić, aby o tym poinformować autora. Bo możliwe, że napotkaliśmy i znaleźliśmy zupełnie inny problem, którego wcześniej na przykład nie było. Proces myślowy oraz czynności związane z projektowaniem testów wcześnie w cyklu życia oprogramowania. To jest tutaj weryfikacja podstawy testów przez projektowanie testów. Um, podstawy będą później w rozdziale drugim. Um, mogą zapobiec wprowadzeniu usterek do kodu. Czyli jeżeli testujemy na początku jeszcze, w jak najwcześniejszych fazach rozwoju oprogramowania, przyczyniamy się do tego, że usuwamy usterki na jeszcze bardzo wczesnych fazach, kiedy to jest proste usunąć usterki, kiedy jeszcze nie ma tej złożoności systemu, kiedy one są łatwe do zidentyfikowania. Przeglądy dokumentów, na przykład specyfikacji wymagań, to jest nad czym my jako testerzy pracujemy, oraz identyfikacja i rozwiązywanie problemów również pomagają w przeciwdziałaniu pojawianiu się defektów w kodzie. Kod to jest ten program, który pisze nasz autor. Teraz mamy różne punkty widzenia, pozwalają na wzięcie pod uwagę w testach różnych celów. I są różne testy. Na przykład mamy testowanie wytwórcze, mamy testowanie akceptacyjne, testowanie pielęgnacyjne i testowanie produkcyjne. Czym one są? W testowaniu wytwórczym, to jest testowaniu modułowym, kiedy my testujemy konkretne moduły, które mają konkretną funkcjonalność, integracyjnym, gdzie patrzymy, jak te moduły razem funkcjonują, lub systemowym, gdzie jak cały system się sprawuje. Czyli w tym testowaniu wytwórczym, czyli te trzy, co powiedziałem teraz, głównym celem może być wywołanie tylu awarii, ilu się da, żeby zidentyfikować i poprawić usterki występujące w oprogramowaniu. W testach akceptacyjnych głównym celem może być potwierdzenie, że system działa jak powinien oraz nabranie pewności, że spełnia wymagania. W niektórych przypadkach celem testowania może być ocena jakości oprogramowania, bez intencji naprawiania defektów, tak aby dostarczyć interesariuszom informacji o ryzyku związanym z wydaniem systemu w danej chwili. Testowanie pielęgnacyjne często zawiera testy sprawdzające, czy nie wprowadzono nowych usterek podczas wykonywania zmian. Tak jak mówiłem, my testujemy, znajdujemy błędy, wysyłamy z powrotem do autora, autor poprawia błędy i teraz my robimy retest. I tutaj to może być właśnie część tego pielęgnacyjnego, kiedy my robimy testy i sprawdzamy, czy są rzecz naprawiona, a potem jeszcze mamy pielęgnacyjne, kiedy możemy sprawdzić, czy nie ma w ogóle innych jeszcze rzeczy, które wynikły w trakcie naprawiania na przykład. Czwarty tutaj powód, to testowanie produkcyjne. Głównym celem tego może być ocena atrybutów systemów, takich jak niezawodność lub dostępność.
Prosta rzecz, debugowanie różni się od testowania. Debugowanie to jest usuwanie usterek, testowanie to jest znajdywanie ich, tak? To są dwa, dwie różne rzeczy, dwie różne dziedziny. Testowanie dynamiczne może pokazać awarie, których źródłem są usterki, bo tester nie znajduje usterki, yy, jakby samego błędu w kodzie, prawda? Tylko znajduje to, gdzie program nie działa jak powinien. To może tylko autor zrobić. Debugowanie jest czynnością programistyczną, która znajduje i analizuje i umożliwia usunięcie przyczyny awarii. Późniejsze testy potwierdzające, czyli retesty, wykonywane przez testera, gwarantują, że poprawka rzeczywiście usunęła usterkę. Odpowiedzialność za każdą z tych czynności jest zwykle inna, to jest testerzy testują, a programiści debugują. Proces testowania i czynności z nim związane omówione są w rozdziale jeden cztery. Na rozdziale jeden trzy ogólne zasady testowania. Mamy siedem zasad. Nie zdążę ich w tym secie, bo tutaj mam jeszcze cztery i pół minuty do piętnastu. Wtedy robię stop. Ale jedziemy pojęcia, testowanie gruntowne, to wszystko, co tu mamy. Zasady. W ciągu ostatnich czterdziestu lat powstała ilość, pewna ilość zasad testowania, które zawierają ogólne wskazówki przydatne przy każdych testach. Zasada numer jeden. Testowanie ujawnia usterki. Niby proste, ale testowanie może pokazać, że istnieją usterki, ale nie może dowieść, że oprogramowanie nie posiada defektów. Czyli znajdujemy konkretne usterki, pokazujemy, że one są. Tu, oto jest ta usterka, ją dokładnie pokazujemy, ale nie możemy udowodnić, że nie ma żadnych dalszych usterek i że nie ma też defektów w samym oprogramowaniu. To może wynikać na przykład z błędnego zaplanowania programu i w tym momencie program działa, ale nie działa tak, jak był zamierzony. Testowanie zmniejsza prawdopodobieństwo występowania w oprogramowaniu niewykrytych defektów, ale nawet jeżeli nie zostały znalezione żadne usterki, nie stanowi to dowodu poprawności oprogramowania. Tak jak mówimy, jest to w pewnym sensie studnia bez, bez dna. I teraz zasada, zasada numer dwa. Testowanie gruntowne jest niewykonalne. Przetestowanie wszystkiego, wszystkich kombinacji wejść i warunków początkowych jest wykonalne tylko w trywialnych przypadkach, czyli tylko w bardzo, bardzo, bardzo prostych programach. Zamiast testowania gruntownego do kierowania z testami należy wykonać analizę ryzyka i priorytetyzację. Czyli patrzymy dokładnie, gdzie największe ryzyko istnieje w wykolejeniu się systemu bądź w błędnym kodzie i dopiero i tam zaczynamy, tam koncentrujemy nasze wszystkie um, siły.
Zależnie też od wymagań, prawda? Zasada numer trzy. Wczesne testowanie. Po to, żeby wykryć usterki jak najwcześniej, testowanie rozpoczyna się w cyklu rozwoju oprogramowania lub systemu tak wcześnie, jak to tylko jest możliwe i jest nakierowane na spełnienie zdefiniowanych celów. Czyli testujemy od samego początku, jak jeszcze program jest robiony. I znajdujemy i wykrywamy, zanim to pójdzie dalej i się rozwinie dalej, bo wtedy jest to trudniej i trudniej, coraz trudniej znajdować nowe problemy i błędy. Zasada cztery. Kumulowanie się błędów. I tu jest właśnie ciekawa rzecz. Jeżeli się jakaś rzecz wysypuje, to zazwyczaj tam, gdzie ona się wysypała, będzie więcej innych błędów. Dlaczego? Możliwe, że dlatego, że był źle zaplanowany kod, bądź tester, znaczy koder, który pisał, dał ciała, albo też trzeba wziąć pod uwagę to, że program jest w sumie jak budynek, jak infrastruktura. Myślimy o tym jako coś nierealnego, abstrakcyjnego, a to nie jest, dokładnie jest nieprawda, bo te systemy są bardzo zależne i realnie jeden system polega na drugim. I na przykład są takie rzeczy jak timeout, czyli jedna funkcja czeka ileś czasu na wynik drugiej funkcji wcześniejszej. Jeżeli go nie dostanie, ma timeouta, czyli nie ma odpowiednich danych i daje nam błąd, czyli nie działa. Myślimy, że to dokładnie tam jest błąd, gdzie mamy tą usterkę, jakby się pojawiła, tak? Ale błąd wyniknął wcześniej. I bywa na przykład tak, że nie przechodzi jedna karta kredytowa, musimy sprawdzić wszystkie inne, bo jeżeli jedna nie przeszła, prawdopodobnie inne też nie przejdą. Jeżeli próbujemy zapisać jakiś rodzaj pliku, jeden plik nie przychodzi, trzeba sprawdzić inny rodzaj plików, bo tamte też pewnie nie przejdą. To jest kumulacja. Pracochłonność testowania jest dzielona proporcjonalnie do spodziewanej oraz zaobserwowanej gęstości błędów w modułach. Niewielka liczba modułów zwykle zawiera większość usterek znalezionych przed wydaniem lub jest odpowiedzialna za większość awarii na produkcji. Tu zrobimy pauzę. Powiem tylko tyle, że tam, gdzie po prostu są błędy, tam robimy wszystko, żeby znaleźć jeszcze więcej błędów. To jest mniej więcej ta idea.